Zobaczmy, co tam na działce. Trochę popadało. No i odżyły te rośliny. Jednak samo podlewanie nie bardzo wystarcza. Ziemniaki tutaj ładnie odżyły przede wszystkim. Ale my idziemy do czegoś innego, ponieważ przyszedł moment, że wystąpiła pierwsza choroba grzybowa. Zaraz Wam pokażę. Tu mamy pomidora. Już pewnie widzicie, co się dzieje. Alternarioza. No, nie powiem, bo faktycznie tutaj jest bardzo gęsto. Także ja będę musiał usunąć część tych liści. Co do usuwania, jeżeli zauważymy właśnie taką zmianę, to ja nie usuwam liścia przy samym pniu, tylko usuwam zarażoną część. Tutaj akurat usunąłem więcej. O, tutaj wyraźne oznaki alternariozy. Suchy środek, wokół żółta obwódka. No i jest jeszcze trochę takich tych plamek tu. No ta przede wszystkim tutaj to nie musi być właśnie na środku, może być z boku. Co jeszcze? Tutaj ten liść też powoli choroba zaczyna na niego wchodzić. Także ja go usunę. W zasadzie to już go usunąłem. No to oczywiście z tunelu musi jak najszybciej zniknąć. I co jeszcze? To jest choroba grzybowa, która tutaj u mnie wystąpiła. Także ja pierwsze co to muszę tutaj to przerzedzić. Także jakoś w miarę z głową najlepiej zacząć od dolnych liści i je usunąć, lub też usunąć części tych liści, tak żeby po prostu tutaj zrobił się większy przewiew. Tutaj to powiem Wam, no naprawdę jest ciężko, tym bardziej jedną ręką coś tutaj ogarnąć. Także to sobie nie wiem, czy zostawię na później, czy może mimo wszystko teraz jednak spróbuję. No zobaczmy. No i ten nożyk już widzę, też mam do wymiany.
Dobrze, tam tymczasowo będę rzucał te liście. No widać od razu po zieleni. Tutaj zdrowy liść, a ten już zaatakowany przez chorobę jest sporo jaśniejszy. No i tak, pierwszy krok, no to oczywiście tutaj redukcja tej masy liściowej. W drugim kroku jeszcze dzisiaj będę pryskał. Także środek grzybobójczy. Wszystkie rośliny idą do opryskania. Temperatura na chwilę obecną jest to 15 stopni. Godzina 20:35, także bardzo dobry moment na pryskanie. Tylko musicie też pamiętać o tym, że wprowadzając oprysk do tunelu, wprowadzacie do niego wilgoć. Jak wilgoć, to choroby grzybowe. Także z tymi opryskami w tunelach też nie można przesadzić. Ze wszystkim trzeba z głową. Co my tutaj jeszcze mamy? To utnę. To utnę i jeszcze tu jest za dużo tego. Dobra, nie ma sensu, żebyście czekali. I druga przypadłość, która wystąpiła tutaj u mnie w tunelu. Tutaj już chciałoby się powiedzieć, taki ładny pomidorek zaczyna się powoli wybarwiać. Jednak jest pewien problem. Problem wygląda tak. Pomidor jest oczywiście do usunięcia.
Mówi, chłopie, coś ty zrobił.
A co to jest? Sucha zgnilizna wierzchołkowa. Z tym, że nie jest to choroba grzybowa. Sucha zgnilizna wierzchołkowa jest zaburzeniem. Zaburzeniem roślina, czyli w tym przypadku to cały czas to jest ta roślina, która tutaj boryka się z tą alternariozą. Kolejny liść do usunięcia. Ta roślina boryka się z takim zaburzeniem, że nie jest w stanie pobrać sobie substancji odżywczych z gleby. Dlaczego nie jest w stanie sobie pobrać tych substancji? Ponieważ ma niedobór wapnia. Niedobór wapnia w roślinie, w pomidorze powoduje to właśnie, że ma ona tego typu problemy. Także pierwsze, co należy wykonać, to dostarczyć jej nawozu Wapnia. Około, tak jak na taki krzak, około 50 gramów. Myślę, że sprawę powinno załatwić. Także to jest to. Ja jeszcze ją tutaj przepatrzę, co tutaj się dzieje. O, tutaj liść uszkodzony. Tak samo ten fragment wylatuje. Tutaj przy okazji oglądam też pomidory z tego krzaka, owoce. Jak to wygląda. Zerkam sobie na tamte. Tutaj nie widziałem. Jeżeli ciężko jest spojrzeć albo odwrócić delikatnie ten pomidor, to możemy po prostu ręką sprawdzić, czy nie ma nic od spodu. Tutaj póki co wszystko się ładnie rozwija. Ja jeszcze przepatrzę liście, no i zabieram się za oprysk. Także to takie tutaj dwa problematyczne tematy, jeżeli chodzi o pomidora, o uprawę pomidora.